Przygotuj do klaczy!
Cześć, siemanko, z tej strony OskiBossGry. Dzisiaj zagramy w lifstel i to będzie trochę inaczej, no bo będziemy klacze robić i będziemy też tepać ludzi. No bo no, będzie chwilę na nich trzeba poczekać. To wiadomo jest. No i widzowie, teraz będzie o wiele, znaczy filmy będą, ale po prostu będą rzadziej, dlatego że po prostu jest już, zaczyna się szkoła. No i no wtedy nie będzie kiedy tego nagrywać, także no z całego serca was przepraszam widzowie, ale no to jest trochę ważniejsze od nagrywania. I dzisiaj z nami zagra Szymek.
Siemanko.
I tutaj jest mój cave'ik, którego wykopałem sam. I będziemy dzisiaj tepać i robić klacze.
Ja biorę sobie to, ja biorę slajma i sianko. Mam jeszcze wiadro w ekwipunku.
TPA. I pokażę wam miecz. Jak widzicie, odrobione wszystko. Nawet lepiej. Dwa sety Ana. Tutaj mieczyk legendarny z otruciem. Widzowie, tak, z otruciem. Tutaj jeszcze takie dwa tridenty odzyskałem i miałem 32 koksy, ale już większość zjadłem.
Ja idę na pierwszą robię sobie łucerka.
Dobra, no to ja też zrobię waterkę, bo też mam.
Zrobiłem?
Zrobiłeś?
Teraz tak, ja zrobiłem.
Ja pewnie znowu, widzowie, nie zrobię, bo ja tylko pod presją. Ach!
O, wiadro!
Ładny na... Ej, gościa! Gość jest!
Nokia dołączyła!
Ej, tepam się do ciebie. Tepy.
Idziemy na górę?
Mhm.
No tepa się, tepa się, szybko, szybko.
A, i widzowie, ogólnie włos mi się sam włącza, wyłączam go, no bo...
Słyszałem. To zapytałam. Bez itemów, zabijaj go.
Czekaj! Przecież nie mogę, w klanie jest!
A to Nokia jest?
Tak, nie wiem, czy to Nokia.
To Nokia, Nokia. Wyszła.
Gdzie było?
To ten. Ona zeszła na sam dół gdzieś, nie pamiętam. Do cave'a chyba poszła?
Ale, no bo ona chyba tą bazę zniszczyła, widzowie, naszą, bo... No nie pokazywałam wam zniszczonej, ale mam nową. I ona jest oddalona jakieś prawie 10 tysięcy kratek od spawna, także lepsza jest.
Hej. Dlaczego mamy guziki rozłożone? Tutaj, nie trafię.
Dlatego, żeby chorusami się nie dało tepnąć.
Realne.
Znam tą taktykę od Tobiasza Gaming, bo ja się od niego troszkę też nauczyłem do trapowania, ale trapy to już w ogóle inne robimy, a ten jest po prostu taki, żeby się, można powiedzieć, pobawić z tymi graczami. To nie jest takie na poważnie.
No to ja chyba robię kolejnego klacza, wiesz?
A czekaj na mnie, ja chcę razem mniej więcej robić.
Zróbmy, żeby było nam łatwiej ten. Że ten respawn.
I widzowie, też sprzedałam Noelkę i chciałam kupić ten, jak to się nazywa? Kuszę bogów, ale oczywiście ja zanim się namyśliłem, to tego już nie było, niestety. A no trudno się mówi.
A, nie mam przy sobie, ale mam magiczny łuk.
Dobra, ja mam o jedno miejsce przy okazji więcej, bo drewna już nie mam. Dobra, i teraz ja pierwszy, teraz robię, spróbuję zrobić... A weź tu wodę wylej może na stałe.
Całe?
Ja tutaj wyleję, patrz.
Wiesz, ale nie.
I idę po nowo.
No dobra. Nie, jeszcze drugą wyleję.
Nie, jedna. Jedna wystarczy. Dobra, i ja teraz robię...
Ja się...
Jak to się nazywa się? Slime. Slime. Slime.
Sianko.
<laughs>
Ok.
Dobra, nieważne. Wiem, że to slime block, ale jak się nazywa klacz? Slime klacz. <laughs>
Blok. Slime block clash.
Dobra, i... Dobra, ja to rzucam i spróbuję złapać. Udało się! Jeszcze wiadro walnę.
Dobra.
Idealnie.
Nie. O nie! Zrobiłem
A wiesz, że ja zrobiłem rzuconego i jeszcze wiaderko zrobiłem, tylko później spadłem i nie zrobiłem już.
Łacz.
Także ja już mam zaliczone dwa. Choć ja bym powiedział, że jeszcze nie do końca mam zaliczone.
Dobra, robię waterka.
I właśnie będziemy tak po prostu wchodzić, żeby szybciej było. Dobra, i teraz klacza. Ej, dobra, slime blocka zrobię.
Ja slime bloka zrobię. Jest! Zrobiłem slime'a.
Dobra, to ja robię... Dobra, czekaj tam na mnie, czekaj.
No, dawaj.
Rzucam. Złapię, złapię, złapię. Idealnie.
Co to slime? U mnie się slime.
Ja sam nie wiem, jak to zrobiłem, tyle ci powiem.
Ja zrobiłem slime bloka. Za niedługo będziemy z rzuconymi coś robić. Już zrobiłem jednego.
A ja już zrobiłem rzucane, dwa mam zaliczone rzucane. I teraz mi zostało wiaderko rzucane.
Robię... O!
Co?
Nie!
A co?
Co ja zrobiłem?
No mów.
Zrobiłem slime bloka, slime block leżał na ziemi, go złapałem i postawiłem go.
O Boże, jaki to okropny klacz był.
Dobra, robię rzucanym siankiem.
Tepam. A dobra, nie muszę się tepać przecież, zapomniałam.
Jest moje sianko.
I widzowie, jak widzicie, mam 3 dni już przegrane na tym.
Ej,
Bo wam się tak to podoba i cały czas po prostu to dla was nagrywam.
no ja mam mniej troszeczkę.
Nie będę się do ludzi jeszcze tepał, wiem, widzowie, miałem, ale jeszcze to nie jest ten czas. Ja muszę się czuć na siłach i my się w końcu będziemy tepać. Najpierw bez zbroi, a później z zbrojami.
Ja już wczoraj to robiłem.
Dla mnie jest rzucane wiaderko ciężkie.
Ale
Trochę. No ja chyba Szymon, ja się oduczyłem wiaderek robić.
teraz, dobra, to ja spróbuję wrzucamy.
Ja chyba się oduczyłem tego.
Dobra, wrzucany.
Dobra, i kup kotłeby i kup jeszcze staka, bo wczoraj też odłożyliśmy, a tu ktoś był. I widzowie, też wam pokażę cheaty, no bo przyznaję się, mam te cheaty, ale ich za bardzo nie używam, po prostu wcześniej używałam, przyznaję się. Ale po pierwsze nie na CraftCube i pokaż tego cheata.
Proszę.
To się nazywa Boatfly.
Czekaj.
No i go włącz.
Włączyłem.
I przyleć tam do mnie, Zobaczycie widzowie, jak to wygląda. Dobra, biorę wiaderko. I nie złapałam. Super.
Łódka mi spadła! Ja nie, ty bądź tam, na górze, ja do siebie przylecę.
Tak, widzowie, dobrze usłyszeliście. Przyleci do nas. Bo zobaczycie, co ta łódka potrafi na tym cheacie.
Tak, wody. Zadałem tam. Koło wody będę. Widzisz mnie?
Jeszcze nie.
Ratuję!
I patrzcie. Jak widzicie, wczoraj do nas właśnie o tak przylecieli i jedyne jak to da się to zdjąć, no to właśnie tym i łukiem. A ty masz ten łuk anarchiczny?
Nie mam przy sobie.
Dobra, i na końcu, znaczy jeszcze kotłeby zrobimy, ale też
O, wiesz?
i spróbujemy zrobić jeszcze łódeczkę i ja bym spróbował tak jak Dream to zrobił. Od razu ci mówię, ja spróbuję to.
Nie wiem tam.
Ja wiem, że tego nie zrobię, ale ty spróbować można.
To, że skaczesz z tej platformy, który będzie tam.
I widzę, ja też raz poleciałam tridentem do góry i ja zrobiłem właśnie klaczę na trawę. Rozumiecie wy to, widzowie?
Ja też wczoraj.
Piję kobłęby.
Ej, strzały za 500, te takie co... Jak one się nazywają? Te takie, co masz efekt, że cię widać z daleka.
Tak?
I za ścianami.
Ale to czanki trzeba mieć.
Jak to czanki.
Bo ja nie mam dużych odległości.
A ja mam.
Może ci się przyda. Co ta woda się tak zbagowała dziwnie?
I też napiszę, żebym kupił tą... Jak to się nazywa?
Chwila.
Kupię kuszę bogów.
Ja bym pokazał niedługo na odcinku. Czekaj, zaraz pójdę.
Dobra, próbuję ostatni raz po prostu. No i znowu nie doleciałam do wiaderka. Ej, co ta woda tak leci? Tak szeroko.
Właśnie tak się zdziwiłem strasznie. Chodź do
Jezu, ja wiaderek nie umiem robić już. Wiesz, jak ja wcześniej robiłem? Ja po prostu mogłem z zamkniętymi oczami nawet zrobić.
Poka. Nie strzelisz do mnie, no ale jesteśmy.
I tak wygląda.
Ale to jest łuka.
Ja wam coś pokażę. Poleciałam na dół jeszcze. Jezu.
Chodź ten. Zobaczysz ten, widzowie zobaczysz jak ja się strzelę znowu. Dobra, chodź na górę.
Trafiłem się.
Idziesz? No to się przy... O, jesteś, siema. Ja robię wiaderko. O, w ciebie zrobiłem. Daj mi łuczek.
O, mamy kotłeby, dobra. I robię te w końcu wiaderko, spróbuję zrobić.
Ej, bo ty trident odłożyłeś.
No to trudno. Jezu, ja nie umiem tego.
A to web też nie zrobiłem. Tepnij się do mnie.
Ja kotłebę zrobię, ja potrafię, to dla mnie jest prosta. Znaczy, no dla mnie jest normalnie, ale na odcinkach to czasami mi nie wychodzi.
Tepnij się do Tepnij się, bo nie masz fajfika.
Przypłynę.
Płyniesz? Dobra, to ja robię kobłęba.
No i widzowie, jest kolejni subskrybenci. Naprawdę się za to cieszę i niedługo będzie 10 subskrybentów. A chyba na 15 subskrybentów zrobię live'a.
Długi live będzie.
No akurat długi nie będzie, bo ja jeszcze nie robiłem live'ów, to będzie taki godzinny może.
Strajk swój. Mów poproszę.
Dobra, i przy okazji wezmę to, bo tego jeszcze nie robiłem skilla. No i tak to wyglądało. Dobra, wyrzucam. I czy zrobię? Złapałem. No i zobacz.
Nie, z 150 kratki, nie z platformy, troszeczkę wyżej.
A wiesz, że jak gdy wyżej zrobię, polecę trade'em, to ja zginę.
Jak to?
No bo to ponad 20 serc zabiera.
A, nie masz nic. Patrz, ja stąd skocz. Ja tutaj.
Dobra, i spróbuję z, no, prawie bardzo wysokiej kratki. No i zrobię kotłebę. Bez wyrzucania zrobię akurat.
Ja też robię.
Zrobiłem.
No ja też.
Ale z najwyższej kratki. Znaczy nie najwyższej, ale wysokiej. Patrz, o ty.
Ale ja też polecę. Zniszcz to. I
Nie, ja nie mam fart. Ja po prostu to fart jest potrzebny do tych wiaderek. No patrz, ja teraz na stówę nie zrobię.
Zrobiłeś?
Nie.
O, prawie. Ja sobie zrobię lekki challenge.
Boże, ja... Dobra. Lecimy z tym.
Czanki.
Jest! Udało mi się! W końcu, widzowie!
Czanki. Masz jakieś drewno?
O nie, co ja wyrzuciłem? Nie mam.
Dobra, czekaj. Ja spróbuję. To jest rysowanie. Nie, to ja, ty spróbuj, ja będę spróbował na tego klocka spróbuję.
A ja robię zawsze na tego klocka prawie.
To czekaj, możesz się odsunąć?
Mhm.
Idę na górę.
Ej, ja też spróbuję. Ja ogólnie bym, wiesz co? Weź jeszcze... Dobra, nieważne.
A czekaj, spróbuję. Nie, jest klocek, dobra, czekaj, uwaga, robię. Aj, ja, zapałem, ale nie zrobiłem.
A to czekaj, mogę ja spróbować?
No chodź. Co mi się stało z tą wodą?
To nie. Dobra, i dobra, weź zejdź.
Tak. Wrzuciłem ja swoje.
A no to ja ci wyrzucam. Masz. Chyba, żeby już suwanie nie było.
Nie ma punktu chwilą, więc nie będę. Dobra, lecisz. Masz, ja tam.
Dobra, o, dobra, ja akurat tutaj jednak z wyższej, ale nie będę z wyższej, no bo ciężej o wiele będzie mi z wyższej, no to zrobię takie normalnej, żeby w ogóle trafić w tamto miejsce. Lecę, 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 lecę.
Za późno złapałam to wiaderko. Jeszcze raz.
Ja spróbuję teraz. Ja z czanki skoczyłem, teraz widzę. Dobra, ja ryzykuję, to jest śmieszne. Ale dobra, nie, dobra, lecę. Co ty zrobiłeś? No. Ja ci nie robiłem takich rzeczy. Akurat wiedziałem, że...
I widzowie, chyba to były wszystkie klacze. Zrobię następny odcinek z tego. Tak myślę. Co, Szymon? Taki będzie krótki odcineczek dzisiaj.
Chyba że jeszcze spróbujemy ten, potrapować spróbujemy.
Boat klacza spróbujmy.
Krótko.
No, zrobimy tylko jedną rundkę, bo no, niestety dłużej nie, za bardzo nie mogę jak, nie mam jak. I czekaj, ja kupię drewno, bo jest potrzebne do tego i mi nie kupuję, ja sobie sam wybiorę. Szkoda, że nie ma niebieskiej.
Dobra, ja tutaj sobie oczyszczę teren, ja tutaj będę robił. Nie robię to tam, bo ja tam nie zrobię na stówę.
Dobra, mam łódkę.
Cyk, oczyszczam sobie teren, żeby zrobić na pewno tą łódkę. I lecę do góry. Próbuję.
Najpierw ty zrób. O, widzę cię już.
Nie zrobię.
Nie, nawet nie postawiłeś, niestety. A ciekawe, czy mi się uda. Jak myślisz?
Ja postawiłem łódkę już raz. Nie raz, jedzenie nie mam. Lecisz?
Tak, lecę. Czekaj.
Leć. Dobra?
Obym przeżył. Przeżyję chyba raczej.
Nie znaczy, no dobra, lecisz.
Dobra, no niestety widzowie. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!
Jednego flaka. Coś robię, spróbuję.
Nie, dobra, cześć i papa. I zostawcie lajka i subika.